Ja jestem uczniem Jezusa Chrystusa wybranym przez Niego i jestem zbawiony. Czy jestem zbawiony z łaski i tylko z łaski, czy z łaski i uczynków? Jesteśmy zbawieni przez łaskę i uczynki. Dla uczynków. Już tłumaczę, o co chodzi. Łaską bowiem jestem zbawiony przez wiarę, a to nie pochodzi ode mnie, lecz jest darem Boga. Czyli łaska jest darem Boga. Jestem bowiem Jego dziełem stworzony w Chrystusie Jezusie dla dobrych czynów, które Bóg z góry przygotował, abym je pełnił. I co dodaje dalej Pismo? Jaki z tego pożytek, bracia moi, skoro ktoś będzie trzymał, że wierzy, a nie będzie spełniał uczynków? Czy sama wiara zdoła go zbawić? I dalej Pismo dodaje, a to już sięgnę do objawienia świętego Jana, zwane Apokalipsą. Tam jest pokazany sąd. Podczas sądu i morze wydało zmarłych, co w nim byli, i śmierć i otchłań wyda zmarłych, co w nich byli. I każdy został osądzony według swoich czynów. Dlatego jesteśmy zbawieni łaską przez wiarę i uczynki. Jeżeli mówimy, że jesteśmy w Chrystusie Jezusie chrześcijanami, a nie mamy uczynków, albo wykonujemy uczynki niezgodne z tym, co mówi Pismo, nie jesteśmy zbawieni. Zbawienie jest darem Bożym z łaski dla dobrych uczynków. Jeśli jesteś w Jezusie Chrystusie zbawionym, a nie widać uczynków opamiętania, uczynków nie widać przez uczynki, że jesteś tym, kim mówisz, nie jesteś zbawiony. Bo cóż sama wiara jest, gdy nie ma uczynków? Czy sama wiara może zbawić? Nie zbawi.